Powiem ci tak, piękne jest to miejsce i pi-, pi-, piękny jest ten mem za tobą. To jest moje, to też jest moje. Lulusia pogniewana, bo nie ma koktajlu.
Chciałam koktajl jakiś zielony, warzywny, zdrowy i nie było.
Po spędzeniu godziny i dwudziestu minut w samochodzie, w jeździe z Natolina na Młociny w godzinach szczytu, piąteczka za ten pomysł dla nas.
Umiliłyśmy sobie czas oglądaniem czego co mamy wywiadu z
Wywiadów z Zenonem Martyniukiem.
To jest urocze, to było urocze, naprawdę. Polecam. Jak chcecie kogoś słuchać takiego szczerego i to, to Danusia i Zenon. Halinka ma kawkę.
Kurczę, niech ona mnie nie zawiedzie.
Myślę, że będzie dobra.
Jest dobra, jest gorzka.
Proponowałam jej korzenną kawę, ale stwierdziła, że chce mieć rogalika. Mówię, weź sobie korzenną rogalika. To już nie, to już za dużo, tak?
Mm, cytrynowy rogalik. Mm. Chcesz spróbować?
Nie wiem, czy mam wenę. Jakoś mi się tak chciało tego koktajlu, muszę sobie zaraz poszukać, czy gdzieś. A jak nie będzie nigdzie, to wiesz gdzie? To kupię sobie jakiś smoothie z Biedry albo z czegoś, jaki to jest sklep.
Biedronka. Ja...
Są takie smoothie, ale to są tak malutkie, że ja się tym nie napiję.
Ja mówiłam, że Julię wyciągnę do Galerii Młociny właśnie do Zary Home między innymi pięć dni temu, więc...
O mój Boże, ty po to, ty dlatego tak cisnęłaś, że ty chcesz do galerii handlowej, a ja po prostu ledwo żyję i mi się tak chce po galerii chodzić.
Na... Tak!
Ale kalendarz muszę sobie jakiś kupić.
Ja też, więc piątego dnia zmartwychwstałyśmy. Będziemy nadawać na bieżąco.
Dobrze.
Ja tu dzisiaj jestem. Normalnie odstroiłam się jak pizdęsję. I po kawce wpadłyśmy w pierwszej kolejności do Hebe, to może potem pokażę wam, co fajnego kupiłyśmy. Jedną rzecz, którą znamy, a drugą, której nie znamy. I się prezentuję w ten sposób, no na beżowo, no. I perełki, i beże, normalnie pizdesa. Bo przyszłyśmy zobaczyć, czy są tutaj kalendarze. I od razu wpadł mi w oko taki z grzybkami. On jest dosyć gruby i on się zaczynał w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc jakby to już, to już się raczej nie przyda chyba, żeby wykorzystać jako notatnik. Ale zanim się zdecyduję, to i tak muszę przelecieć jeszcze przez T K Maxx i... O Jezu. A, dobra, to się rusza. Jeszcze ten z wisienkami jest uroczy. Lusia przegląda, a ja dzisiaj, um, dzisiaj po prostu postanowiłam być takim nudziakiem.
Co?
Mówię, że postanowiłam być dzisiaj takim nudziakiem, nie zauważyłaś nawet, że ja mam i make-up nudziakowy, i usta nudziakowe, i outfit, nic. Nic, ja bym mogła wyglądać, wiesz, naprawdę. I ty byś nie zwróciła uwagi. Mamy najgorsze możliwe światło w przymierzalni w half price. <laughs> Czekaj, bo tam widać ten stanik, który mierzyłam i który kupuję.
Szczególnie jak tych butów wygląda elegancko i pięknie. Co?
A co dzisiaj mamy?
Bo właśnie patrz, bo ja w błoto w nich weszłam.
Emu serwujemy dzisiaj.
Mm.
Powiem ci, że bardzo ci ładnie jest w tym kolorze.
Ładnie w tym kolorze.
Taka kawa z mlekiem.
Tu można zapiąć się, ale wygląda wtedy tragicznie.
Ja nie wiem, co wy dziewczyny myślicie, ale ja myślę, że zapinanie tutaj dekoltów tak absolutnie e, dziwnie przeskalowuje cały korason. Ale ładnie tutaj, jakby powiedziała Trini i Suzana, to czego nie chcemy uwidaczniać.
Wiesz, one to tak kapca, kapcaniały, te ubiory robiły takie... Ubiory?
Moim zdaniem e, fajnie, wiesz?
Przyjemna jest, chociaż to wiadomo.
Mhm.
Nie wybrzy...
Ale trochę...
Wiadomo, grubaski nie obrzydzają.
Troszkę koloru złapiesz, wiesz, na maj, na kwiecień i od razu jak ładnie będzie wyglądać.
Wtedy jeszcze śnieg będzie leżał, koloru złapie. Bo jak koloru moje włosy złapią.
Trzeba to na pewno wyparować, uparować i pofarbować i będziesz jak lala. Żółwik. Słuchajcie, promki na y, ozdoby choinkowe są w half price. Pokaż tą, pokaż tą myszkę.
To nie jest chyba bombka, chociaż wisi na bombkach, ale...
Ale taka zawieszka choinkowa chyba, nie? Mega słodka.
Ona ma makaroniki. A ja uwielbiam makaroniki, co prawda tylko marakujowe jedna.
Śliczne. Cytrynowe jeszcze są smaczne.
Ale tylko w jednym miejscu robię.
Na razie tak wyglądają nasze zakupy.
Ta bombka mi się też podoba.
Przepiękna jest.
No.
Ej, są też e, te tortilla chips, widzisz? I takie, takie. Ja już mam na, jakby, już mam dosyć, już się przesyciłam, chociaż ta choinka nie stała u nas za długo, to już mi wystarczy.
Ja się może nie przesyciłam, taka ładna, zobacz, też szklana. O Jezu, śliczna jest. piętnaście dziewięćdziesiąt.
Takie klasyczne ci się podobają.
E, nie przesyciłam się, ale, ale pomyślałam, że chcę mi się sprzątnąć wcześniej niż po szóstej. Może jestem nieprzytomna, słuchajcie. Wypiłam bardzo mało wody i zaraz zasnę.
Dobrze, zab...
Nie wypiłam kawy, bo nie miałam ochoty.
Dramat!
Dramat!
Przepraszam, Julię ktoś wpuścił do sklepu i tak blisko podeszła. Mając ciuchem, że od razu wszystko piszczy. Wiecie, co jest creepy? Jakby to będzie, jakby człowiek się urwał i pierwszy albo drugi raz w życiu był w centrum handlowym, ale w każdym z tych sklepów jest tak głośno muzyka i w każdym jest inna, że to mnie trochę przerasta. Jakby to się wszystko dało ściszyć, to by było naprawdę o wiele, wiele, wiele lepiej. Eee, wchodzimy do Pull and Bear, ale, ale nie wiem, bo wiecie, jak to jest. Ja oglądam i pokazuję Julii, a spójrz na to, spójrz na to, a ona na wszystko mówi, to weź sobie, to weź sobie, to weź sobie. I jestem jakby tak zawstydzona tym faktem, że wiecie, ja zasadniczo to nic sobie nie wzięłam. Tak jakby bezpośrednio. O, takiej jeszcze nie mam. A to bawełenka? Słuchaj, cieszę się, że tak dobrze znasz mój gust. O, taki ciemny granacik ten pasek.
Okay. Tak.
X L-kę poproszę.
Nie ma, ale one są, to są i tak większe.
Evil Lulusia, ale Evil.
No, bo już się wkurzam na ciebie, bo to wszystko X L, X L.
No bo X L, bo ja założę, ona będzie przy ciele. Nie ma nic gorszego niż przy ciele. Reakcja na żywo. Proszę.
Pipki.
Pasowałyby do mojego szlafroka z rybkami. Szalone. Ma mi się jeszcze taka bluzka, bo ja mam słabość do takiego trochę tandetnego właśnie stylu. Taki trochę tandetne pamiątki retro vintage, ale uważam, że może gdyby była w rozmiarze X L, to bym się zastanowiła. Ale mam problem, że ja bym to założyła dwa razy. Jakby czujecie klimat. Macie tak czasami? Julia mnie posłała jeszcze na dział męski z przecenami i zrobiła to na swoje nieszczęście, albowiem I'm sorry, I'm sorry, wielki kaptur.
To na moje szczęście, twoje ciuchy.
Czy nie genialne?
No to już wiem, chyba nie wyjdziesz bez niej, co?
Czy ty to widzisz? Ja ją chyba przymierzę.
Widzę.
I co sądzimy? Najgorzej, to jest męskie X L. Męskie X L jest małe po prostu. Lulusiu, czy coś wspaniałego znalazłaś w Primarku w rozmiarze X X X X, X X X X, X X X X L? <laughs> Siebie. Siebie. Ale jeżeli większe dziewczyny, jak szukacie fajnych leginsów, takich basicowych właśnie do sukienek albo do takich dłuższych bluz, to tutaj są praktycznie zawsze. I polecam je serdecznie. Przepraszam Was uprzejmie, ale okazało się, że od dwóch godzin, my tu jesteśmy od ponad dwóch i pół godziny. Chyba jeszcze nigdy tak długo tu nie byłam, ale kupiłyśmy kilka rzeczy i myślę, że zrobimy...
Chcemy to teraz czy później?
Tak, tak, od razu idźmy po picie, że zrobimy na koniec tego filmu prawdziwy YouTube'owy haul z siata. Julia na mnie spojrzała.
Patrzę, jak to dziecko rozpierdala to poza ten.
Nie chcesz pograć w warcaby?
Dzieckiem?
Dzieckiem w warcaby.
Już jedno dziecko mi chciał pan oddać. Mogłam wziąć. Było urocze, ale to ja wiem, że to tylko pozory.
<laughs> W berszce, a Julia usiadła na pufiku i dziecko była, a dlaczego siedzisz?
Nie, bo ono się do mnie tylko uśmiechało, bo ja sobie machałam mu głową w rytm tego, co ono śpiewało. Było takie zadowolone, zadowolone, aż w końcu zapytała, a czemu tu siedzę? Ojciec od razu buraka spalił, że dziecko mi na ty, a ja mówię, przepraszam bardzo, jestem a w takim wieku, że można mi mówić na ty?
Trzeba było dziecku odpowiedzieć, za dwadzieścia lat zrozumiesz.
A nie, to nie ma sera, to Wachira.
Nie, to chyba Strelicja i...
Strelicja, Alicja i w krainie czarów.
To jest dokładnie u Jezu, yy, witamy się w ciszy. W ciszy. Jak twoje wrażenie, moja droga, po... bo ja ostatnio byłam sama w Galerii Mokotów.
Znaczy, nie było tak źle, bo nie było tak dużo ludzi. Z tobą prawie. Nie było tak dużo.
Odjadę trochę.
Ale muzyka, te wszystkie rodzaje muzyki, te wszystkie dźwięki. I tyle pytań tych mm, osób, które pracują w sklepach na przykład. A baza do tego, a taka, a siaka, maka, saka, jaka, taka. A ja sobie myślę, dobra.
Moim ulubionym, moim ulubionym pytaniem było, czy mogę poprosić o numer telefonu w celu nadania elektronicznego paragonu w Bershce?
No.
Ale ja powiedziałam, że ja nie posiadam konta ani karty, więc... A ona nie powiedziała, że nie trzeba mieć, więc chyba trzeba mieć. Eee, spotykamy się tutaj, aby zrobić haul z siaty, bo kupiłyśmy trochę rzeczy.
A bo oni robią, żeby zwr- zwroty robić łatwiej pewnie, nie?
Nie wiem, może, ale...
A mam zapłon, wiem. Cały czas to rozkminiać będę teraz.
O rany.
No nie wiem, czy powinniśmy tego z domu zrobić, z podłogi, z domu.
Sięgnę.
Ustawiła mnie tutaj, żebym pokazała, co kupiłyśmy. A my nic takiego nie kupiłyśmy.
Nie, nieprawda, po prostu zaczęłyśmy haul.
Bo nam piszecie, że my nigdy nie pokazujemy, co kupujemy.
Ani nie pokazują, co kupują, ani nie mówią, jaka cena, nie?
W sumie?
W sumie dramat, Jezu.
No.
O Jezu, nie mogę. Zdjęłam czapkę, żeby było kulturalnie, ale... Kupiłam w Pull and Bear skarpetki.
Bibi.
Nie kupiłam tej bluzy, chociaż po prostu to już by było...
Zobaczcie.
Bardzo mi się podobała i tak bym się dała ponieść emocjom. Cały dzień w czapce. O Jezu. Drap.
Jezu!
Dałam się ponieść emocjom ewidentnie.
Hmm?
Już przymierzyłem takie, Boże, kupię ją, kupię ją, bo przepraszam bardzo.
Ale wystaw z daleka wygląda, jakby była z bardzo dobrego materiału zrobiona.
Ale jajka sadzone z tyłu.
Parfum tak. Ale się pruła na kieszeni.
I Nowy Jork.
Tylko dlatego jej nie wzięłaś, mówmy się.
Pruła się, no i jednak ten materiał to nie było jakieś takie...
Pruła się jak Helka na babko.
Trzy pary y, skarpet, taki trójpak był, słuchajcie, za przeceniony na dwadzieścia dziewięć złotych.
Wzięła się dlatego, że y, przylazłam z czerwonymi, bo mówiłaś cały czas, że potrzebujesz czerwonych, na złość teraz nigdzie czerwonych skarpetek nie ma, nie?
Wysokie. Tak. Potrzebuję Zara Home. Pamiętacie, jak y, w poprzednim, poprzednim mówiłam wam, że ten zapach jest super, to jest Old Library.
No.
Proszę bardzo.
I w ogóle to jest śmieszne, bo one były po siedemdziesiąt dwa złote, a ten jeden był za pięćdziesiąt dziewięć i nie wiem, bo może nie zdążyli tamtym przekleić, nie? Muszę powąchać. Pałeczki dali, dali. A dali, bo ja sprawdzałam. A dali jazda. Ej, ładny, trochę takie mydełko. Trochę faktycznie.
Nie, ale taki cięższy, trochę skórzany.
Ale z taką nutką słodyczy, tak, ale jest nutka słodyczy, bardzo przyjemny.
I przy kasie do tego dostajecie patyczki, ale tak, nie podoba mi się za bardzo opakowanie, chociaż ta czcionka jest całkiem ładna.
Na szczęście czarne. Ta puszka. No, zobaczcie, to jest taka zwykła pucha. Nie, kapucha.
Kapucha.
Ale nie, nie, też mi się nie podoba, ale to gdzieś tam coś, to, można to wsunąć w jakiś pojemniczek, wazonik, taki.
Myślę, że myślę, że pójdę do pracowni i po prostu coś wybiorę.
No. No, też bym tak. Ja mam takie szklane, czarne, takie grube szkło czarne, wiesz gdzie? W drugiej łazience jest.
Mhm.
Ale yy, nie wiem, czy nie będzie trochę wystawało. Bo by pasowało.
Nice. Jeszcze jedna rzecz z Zary Home. To jednak się zdecydowałyśmy kupić właśnie z tej...
<laughs>
Jeżeli jesteście ciekawi, jakie zapachy się nam podobają, to idźcie do Zary Home i powąchajcie proszę Mystic Noir albo ciężkie, albo właśnie...
Ciężkie zapachy nam się podobają. Chociaż ja lubię słodkie zapachy. Na przykład ja lubię wszystkie zapachy z nutą fioletu, nie? Nawet dzisiaj wąchałam w tym, w Massimo Dutti bardzo ładny zapach.
Albo...
Pięknie, zobacz, jak mi ładnie, bardzo mi pasuje.
Tak, pasuje Ci.
No.
I kupiłyśmy tym razem nie patyczki, tylko home spray i zobaczymy, jak jest e, z trwałością. Jeżeli macie jakieś doświadczenia, to piszcie, czy home spray jest bardziej em, wydajny niż na przykład pałki za stówkę.
Był za... No. Kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a pałeczki kosztowały w tej samej pojemności sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt.
dwadzieścia dziewięć złotych.
I mówię, to ciekawe, czy one mają ten płyn ten sam, czy to jest coś innego. Okazuje się, że ten płyn, bo wyczytałyśmy na opakowaniu, ma mocniejsze stężenie alkoholu, bo i mówię, o, zobaczymy stężenie alkoholu, więc powinien jakby dłużej pachnieć yy, ładnie, tak mi się wydaje.
Tak. Więc, ale to jest trochę fuck up, że to jest napisane, że to jest nowa kolekcja, a my już ile czasu mamy?
Nie jest. Miałyśmy to już tak dawno temu, że hej, to wcale nie. Ale oni tak robią, wiesz? I potem ciuchy też czasami widzisz. Niby nowa kolekcja to sprzed czterech sezonów.
My mamy teorię, że mają magazyny wielkie, te sieciówki i po prostu jak są wyprzedaże, to oni dawajcie wszystko, co tam macie, macie dwa tysiące osiemnasty, dawajcie dwa tysiące osiemnasty, bo...
Okej. Tak. Bo to będzie znowu.
I kupiłyśmy na promocji w Neonailu, skorzystałyśmy z dwa plus jeden, ale ja nie mogłam.
Mhm.
To jest top.
A, bo skończył się, w sensie nie skończył nam się, ale już ten czerwony lakier z Semilaka, nasz ukochany kolor Girl on Fire.
Się prawie kończy.
Wydaje mi się, że on się tak nazywa, ale nie jestem pewna.
Teraz kupiłyśmy e, Sexy Red.
Ten. E, to po prostu już jest tak, wiecie, już jest go mało i y, nie było tam Semilaka i ja nie pamiętam, czy mi się dobrze maluje Neonailem, bo a ja mam dużo lakierów Neonaila, mam dużo na, lakierów Neonail, ale nie pamiętam, szczerze mówiąc, więc nie mogłyśmy się zdecydować, bo pani mówi, jest pięć, z, nie, siedem za pięć?
trzy plus dwa lub dwa plus jeden.
A, coś takiego, tak.
I jak jeszcze nie zdecydowałyśmy, że to będzie oprócz koloru baza i top, tylko różne kolory, to ja powiedziałam tak.
To sobie patrzyłyśmy, czy coś nam się podoba.
No to proszę pani, warto, żebyśmy się troszeczkę lepiej poznały, ponieważ spędzimy tu pewnie godzinę, bo takie jest,
Byłyśmy tam za dwadzieścia minut, bo ty tak długo grzebałaś w tych lakierach.
taki jest nasz proces decyzyjny i w końcu zrobiłam takie.
Boże, kupmy top i e, bazę. Więc zobaczymy.
No bo ja ci powiedziałam, że baza i top to się zawsze świeże przydaje, bo mi się wydaje, że tamte już mają parę miesięcy.
I do tego Julia mówi, czy jest kostka polerska? Ja mówię, to nie jest Castorama.
Ja po prostu ja, ja nie wiem, gdzie ja wchodzę. Wchodzę z Emilianem, tak, a ja kostka polerska, potem ja nie, nie polerska, taka wie pani, ona mówi, a bloczek, bloczek.
To jest bloczek.
Ja mówię, musiałam palcem pokazać pani. Znaczy ona się domyśliła, ale ja już szłam i mówię, ta kostka polerska. Jezus, homon to wyciągnęli, no. Puścić chama do biura, to atrament wypije. Stoję tu jak słup soli, pokazuję, bo piszecie, że nie pokazujemy zakupów nigdy.
Byłyśmy w Lovisie.
Co to jest? A. <laughs> Drama w kolejnym sklepie.
Drama w sklepie, pokłóciłam się z chłopem. No bo przepraszam bardzo.
Nie pokłóciłaś się. Był facet taki... Um...
Typowy Lovelasito, farbowana lisiaga na czarno.
I cały czas z tą babką, taką dziewczyną, ona gadał, a takie kolczyki, a takie, a może mi pani dać zniżki, a pięć zniżek, a dziesięć zniżek.
Nie. Julia? On nie tak gadał. On no, będzie nosiła, co im pani tu da zniżkę, będzie nosiła, a tylko jedna była dziewczyna.
Ona mówi, że nie może na to dać zniżkę, ale na to może być, na to jest zniżka, a to pani jakoś inaczej liczy, figo, fago, kawa, marago i tak napierdalał i napierdalał. Trwało to ze dwadzieścia minut, a my w tym czasie spokojnie stałyśmy, czekałyśmy.
Takiej... Stałyśmy przy kasie i czekałyśmy. Takiej nawijał makaron na uszy, że to aż było niesmaczne, naprawdę, to było niesmaczne.
Ja myślę, że ona już miała dosyć. <laughs>
Tak, i podeszła i mówi, dobrze, że tylko y, mnie obsłuży. I wiecie, zeskanowała y, to, co kupiłam. Ja od razu zapłaciłam, a on tak stoi, stoi tak do mnie. Może by się pospieszyła, bo ile ja mogę czekać, mi się spieszy. Ja myślę, makaron na uszy miał pan czas nawijać, to pan se teraz poczeka.
Dokładnie, dwadzieścia parę, parę minut pan stoi tutaj, gada i piernicza, a, a poza tym ona, ty już zapłaciłaś, nie?
Tak.
Tylko on cię przeganiał, bo on miał, wiesz, on miał cel.
On mnie przeganiał.
On powinien kupić te rzeczy i powiedzieć, a teraz daję pani w prezencie.
Ja no.
Bo to był taki typ.
No.
To był taki typ. Powracając do rzeczy, z sześćdziesięciu pięciu złotych.
U nas zawsze dramy, my po prostu przyciągamy. Na dwadzieścia.
Tak, sześćdziesiąt pięć złotych to była najwyższa cena.
Pokaż na ciemnym, pięknym tle, bo ładnie pani mi zapakowała w papier.
Zarąbiście mi się podobała, mówię do Izy, weź sobie taką, bo pięknie ci się tak, wiecie, ona się trochę tak zleje z włosami, a jednocześnie będzie widać, że jest kokarda.
<laughs> Zależy, czy jestem po wizycie u Przemka, czy przed wizytą u Przemka.
Weź tak bokiem. No...
Nie pokazuj tyłem po tej czapce.
Eee, nie. <laughs> Nie. E, dwadzieścia złotych i bardzo ładnie jest zrobiona i ma... Była jeszcze taka biała, ale ta biała była z takiej zwykłej, takiej, wiecie, kokardy, takiej zwykłej kokardy do mm, obwiązywania różnych rzeczy, a ta jest, widać, że to jest ładnie podszyte, to wszystko ładnie to wygląda.
Jest tak długa.
Dwie dyszki.
Tak, bardzo ładnie wygląda. Była przeceniona na dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Ja to się...
Co tam dalej jest? Bombeczka.
A ja już ją widziałam chyba wcześniej, raz byłyśmy w tym.
Widziałaś czy pokazywałaś?
W Primani byłyśmy i ja pokazywałam ją ci raz już.
Half price, ona jest half price.
Przepraszam, w half price. Ja nie pamiętam, gdzie my byłyśmy, bo za dużo tego. Nie było ludzi, można było sobie spokojnie pochodzić, ale jednak tak mnie boli głowa.
Naprawdę. Bombka szklana. Proszę, pokaż. Trzymasz?
<coughs> Zobaczcie! I tu ma trochę śniegu, tu się trochę rozjaśnia. Piękna jest. A będzie na choinkę. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy była przeceniona? Nie była.
Nie była.
A myszkę, którą widzieliście w filmie, nie wzięłam jej, dlatego że te bombki, takie bardziej właśnie słodkie, urocze, disneyowskie, jakieś zwierzątka i tak dalej, one są na świeżą choinkę, a świeża choinka ma to do siebie, że nie może być taka bardzo ciężka bombka, ta bardzo dużo ważyła.
Kupiłyśmy jeszcze dwa produkty do makijażu. Jak się zawsze pytacie.
Ty sobie wzięłaś ten cień, nie? A, bo ty wzięłaś sobie inny, on jest innym kolorem trochę.
Tak. Pytacie się zawsze, co tak ładnie błyszczy na powiekach u mnie lub u Julii. To jest właśnie ten Wonder Match, tylko bardziej miałyśmy Choco Cream odcień.
Tylko to my mamy inny kolor. Tak, a to jest jaki? On się nie nazywają Choco Cream, te...
A to jest taki Rose Glow.
Ładny będzie do twoich błękitnych oczu, moim zdaniem.
Tak, a jeszcze dzisiaj właśnie sobie zrobiłam taki biznesowy make-up. Porsche Pilates mam w nudach, prawda? I to od razu lepiej odbija ten kolor.
Tak.
I ponieważ była
A to podczas było, że za drugi produkt jest...
minus osiemdziesiąt procent na drugi produkt, więc na szybko przeczytałam polecane produkty z Eweliny.
No. Nie wiem, czy my tak naprawdę zapłaciłyśmy te minus osiemdziesiąt procent za drugi, bo nawet nie zwróciłam uwagi.
Tak, bo czterdzieści chyba sześć złotych zapłaciłyśmy. To było za trzydzieści osiem, a to było za trzydzieści sześć.
Tyle kosztuje ten cień?
No.
A ja go w normalnej cenie kupowałam normalnie. Ej, a nie sądzisz, że on jest ogólnie tańszy? Chociaż wydaje mi się, że go widziałam w Rossmannie i że był za trzydzieści też sześć.
Możliwe. To jest y, Variété Light Reflecting Loose Powder with Hyaluronic Acid. Y, puder mineralny, transparentny, sypki.
Stwierdziliśmy, że wypróbujemy, bo e, ja, mi się już kończy mój kochany puder.
Bielizny nie pokazuję.
Możesz, dlaczego nie?
Pokazywać?
No.
Bo ja głównie, głównie mi zależało, żeby kupić sobie jakiś biustonosze, a tak naprawdę czerwony.
Zwiedziłaś wszystko, Tezenis, Triumf, tralalala, la la la.
Zwiedziłam wszystko, więc nie będę świecić, ale w half price kupiłam.
Ale co świecić? No stanik jak stanik, no kurde, korasony zasłania ten stanik, to jest stanik, no czym świecić? Jak idziesz na, y, y, na plaży i masz y, to, to co świecisz?
Ja wybieram, ja,
Jak y, beach Pamela Anderson to świeci? Nie, stanik to stanik, stanik.
ja wybieram takie plaże, że nie muszę mieć ko korason na korasonnika.
<laughs> Zobaczcie, jaki ładny. No mi pokazałam, widzę, zobacz, jaki słodki, ja wiem, weź sobie przymierz, bo mega jest. Był jeden, jedyny w takie serduszka. No, rozmiar jest nieważny, to nie jest istotne.
Ale wiecie, jaki hit, że trzydzieści dziewięć złotych kosztował bez promocji. A mi się zazwyczaj podobają rzeczy najdroższe. Jak już wejdę do Triumpha i mówię, a w jakiej cenie ten biustonosz, to trzysta dwadzieścia dziewięć.
Tak, to prawda. Nie, no w ogóle bardzo ładny. Ładny.
Tak, bardzo ładny, czyli jeden jest różowy.
A to jest dziwne, że masz tą twardą miseczkę. Ty zawsze lubisz miękkie, ja to zawsze lubię twardsze miseczki.
Nie, jakoś tak dzisiaj. Julia kupiła tę sukienkę nude, którą przymierzała.
No, no już nie będę wam pokazywać.
Chcesz ją rozkładać?
Nie, bo było widać.
Było widać.
Kupiłam sobie tę sukienkę, bo stwierdziłam, że będzie fajna na lato i może będzie yy, mi w niej tak... Tu mi przewieje, tu mi podwieje, wiecie o co chodzi, znacie angielskie.
Kupiłyśmy jeszcze jedną rzecz, którą kupujemy po prostu jak się skończy, jak się zdenkuje. Jak się zdenkuje!
Czyli prawie pół litra, nie, no tak, prawie pół litra. <laughs> To jest świetny olejek Ziaja Fit yy, o zapachu mango. Czy marakuja, co to jest mango?
Nie, to jest mango, to jest tak piękny zapach, w ogóle nie jest irytujący i yy, bardzo się dobrze na niego masuje, w sensie tak.
Subtelny dosyć, no. Ładnie, tak. I ciało też ładnie nawilża, tak przyjemnie i też nie jest taki bardzo tłusty. I w ogóle też zauważyłam, że się spiera z różnych materiałów, więc nawet jak ja tam czasami bluzkę założę, to już wyszłam z kadru.
Naprawdę on fajnie pachnie.
<laughs> Jak ja sobie tam czasami bluzkę.
Jak założę bluzkę, albo jak piorę pościel, albo jak coś tam.
Kosztowało dwadzieścia pięć złotych, bo kupowałyśmy go w naturze. Ja go po prostu muszę go mieć. E, ale zastanawiam się, czy w Ziai on jest w sklepie z tym firmowym tańszy. Zastanawiam się nad tym, nie wiem.
Nie wiem, wydaje mi się, że w bardzo podobnej cenie, także jak szukacie czegoś, ja przetestowałam bardzo wiele olejków do masażu i to jest zdecydowanie moim zdaniem najlepszy.
Mm. A kogo ty tak masujesz i co ty tak masujesz, Halina? Nie pytajcie.
Czekaj, co tu jest oprócz jeszcze krakowskiej podsuszanej?
Ja sobie kupiłam leginsy, zawsze sobie kupuję w Primarku jeden rodzaj leginsów, które są, a one są tak bardzo delikatnie ocieplane, ale to są, no są ocieplane, mają taki tutaj, wiecie, polarek. Powiedziałam, gruba nie może wybrzydzać. I przyznam wam szczerze, że te, co one mają tutaj? A to od wieszaka się odbija. Mówię, co to za wzorek? Że bardzo je lubię, bo Samara się mieści.
Nie wiem, czeka.
Ja mam naprawdę dużą Samarę i duże uda.
Samara to tył.
A chodzi bardziej o to, że często te leginsy na mnie, jak są zrobione na duże udo i duży tyłek, to są też bardzo szerokie w talii, a ja nie mam aż tak dużo, znaczy no, mam dużo, ale
Mhm. Bo jesteś proporcjonalna, więc to wcięcie jakby istnieje.
klepsydra, nie? I ten, jak to jest za duże, to mi te leginsy zjeżdżają.
Jest klepsydra.
Boże, to jest jak z rajstopami, ja chodzę i Wiecie, jak to jest? Idziecie sobie, idziecie, idziecie i po prostu zjeżdża wam wszystko. No i popatrzcie na to, jak to wygląda z boku. Dyskretnie podciągacie, bez przerwy. Nienawidzę tego. I one kosztują, w ogóle zdrożały, bo kiedyś to było, wydaje mi się, że to były po dwadzieścia sześć złotych kiedyś. trzydzieści cztery złote.
I to są te leginsy z biało-błękitną metką, bo jeszcze są z szarą.
Mam X L-kę, dlatego że te się dobrze trzymają właśnie na talii, ale są też X X L, tylko że rzadko są.
I te są lepsze.
W sensie dużo, szybko chyba schodzą. Nie dziwię się.
I kupiłam
Żadna z nas nie lubi przyciasnego leginsowego tego.
Nobody likes przyciasne leggings.
No, no.
I kupiłam sobie jeszcze y, dwa biustonosze. Jeden, Julia tak chętnie pokazuje, to proszę.
Proszę, no stanik, no stanik jak stanik, ale ładny, taki, no, to jest nude bardziej, taki różowy tutaj w tej kamerze jest lekko, nie?
On jest jaśniejszy i tutaj ma taki, y, takie cyrkoniki.
A w ogóle cyrk, trzynaście złotych on kosztował, wyobrażacie sobie?
Był przeceniony na trzynaście złotych. Mi się nie, naprawdę nie zdarza, bardzo rzadko mi się zdarza, że coś, po co jadę konkretnie celowo, okazuje się, że jest na promocji.
Tak. No i się spodobał stanik i nam mówi, chodź, pokażę ci, jaki fajny sobie znalazłam, jak myślisz, będzie wygodny, nie? Bo ona mnie pyta, ponieważ ja zawsze noszę ze sztywnymi miseczkami, bo lubię. I ja mówię, no nie, przymierz, zobaczymy. Jak ta brafiterka tam krążyłam, siedziałam w przymierzalni obok i co chwilę ona wygląda, mówi, niedobrze leży, ja mówię, Boże, czekaj chwilę. I tylko
Wiesz co? A byłaś kiedyś u brafiterki?
byłam trzy razy, cztery.
Jak bardzo byłaś w życiu skringowana? Przymierza sobie człowiek normalnie, jak jest. Je! Pani pokaże, jak tutaj ten stanik.
Ja byłam, ale powiem Ci, że ja byłam y, dwa razy u takiej brafiterki, nie w sieciówce, tylko takim naprawdę sklepie, gdzie były staniczki, wiecie, z Paryża, stąd, stamtąd, z Włoch, mm, mm, molto bene.
Profesjonalnej. No. Cytuś.
No i ja przychodzę i mówię, dzień dobry, chciałabym jakiś bardzo ładny biustonosz, najlepiej, żeby był czarny, może z jakąś koronką i tak dalej. Hmm. Mierzymy! Wiecie, mierzy mnie, mierzy mnie, mierzy. Jezus Maria. Jak ona mi wyciągnęła ten stanik, to ja mówię, czy ja wyglądam pani na matkę karmiącą w tym momencie? Bo raczej chyba nie.
Kobietę pracującą nad rzeką.
Bieliznę piorącą nad rzeką. Słuchajcie, to jest niesamowite, ale one takie były...
I ty maj... I ty majtosisz to.
Zaraz wam pokażę. E, były te biustonosze takie, wiecie, jak takie jakieś dziwnie zabudowane, w takich, jak, jak wiecie, jak kobiety jak karmią e, maleństwa i mam takie rozpinane, zabudowane, bo te piersi są takie spuchnięte, powiększone od, że tak powiem, mleczarni, więc ten e, kierownik podupadłej mleczarni musi być porządny. Ja mówię, nie no pani, coś ładniejszego. Ona mówi, nie.
Twoja mama mówiła na stanik.
<laughs> Tak, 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 dokładnie.
Więc taki sobie kupiłam, seksualny, niebezpieczny.
I jeszcze tylko dodam, już skończę opowiadanie, jak zaczęłam.
To skończ, bo bateria się wyczerpuje.
Wybrałam sobie dwa czy trzy biustonosze, które były przepiękne i mam je do dzisiaj, ponieważ jeden nosiłam dwa razy, a jeden drugi nosiłam raz. Absolutnie wszystko piło mnie w tych stanikach w każdym momencie. Tragedia. Ponieważ kończy się bateria, koniec opowiadania.
Już pewnie są nawet niedobre. A do tego były, do tego zestawu były takie, do tych...
Ten był w zestawie.
Tak, nie dało się kupić osobno.
I nie można było wybrać sobie osobno rozmiaru dołu.
A co to było za zestaw? No panie, no. Sznurówka. Sznurówka.
Wiadomo, że jak chcecie seksowny biustonosz, to musicie do tego mieć stringa.
Możecie sobie zawiązać kokardkę.
No musicie mieć stringa do tego. No powiedz mi.
Kokarda na głowie wyjdzie z tego, bez kitu. No. Dziewczyny, wy lubicie stringi? Boże, ja nienawidzę. Kiedyś nosiłam, ale powiem ci, że...
Ja mam jedną parę, ja mam jedną, mam dwie pary stringów, które są wygodne, no ale jest do tego dopasowany dół w rozmiarze trzydziestym ósmym i nie zrobisz z tym nic.
Nie.
Już tam oczywiście toczyłam pianę, no ale co ci ludzie mogą? Oczywiście jako pracownicy nic nie mogą.
Nie toczyła. Także zarąbisty, ładny yy, biustonosz. Chyba to wszystko. Czy coś jeszcze mamy?
Nie, to wszystko oprócz tego jest kiełbasa krakowska podsuszana.
A, jeszcze mamy tutaj, ale to już to taki o, kalendarz na dwa tysiące dwudziesty piąty. No to tak, żeby zapisywać.
Kupiłyśmy go ostatecznie w e, Tigerze, bo
Żeby zapisywać badania lekarskie.
na pewno nie cele. Kochamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziękujemy za ten wspaniały wspólny odcinek, chociaż mam wrażenie, że absolutnie nic się tutaj nie wydarzyło.
Zachęcamy do subskrybowania.
A jeżeli nie obserwujecie nas na Instagramie, no to dawajcie.
Chcieliście takie zwykłe vlogi, to będą zwykłe vlogi. Znaczy ja nie wiem, czy, nasze, czy u nas są niezwykłe vlogi.
Dokładnie. Ja nie wiem, nie wiem, czy są zwykłe.
No a co są niezwykłe? Ale co jest niezwykłe?
Wcześniej nie nagrywałam tego, że jedziemy na przykład w korku.
To, że my na przykład nie jesteśmy w Lublinie, też nie jest jakieś niezwykłe. Czy to są zwykłe, niezwykłe?
A co my możemy pokazać, że my jesteśmy barze mlecznym?
No nie wiem, jak baby przekupy na bazarze gadamy.